Witajcie kochani! Czy wiecie, że w IKEA jest już wiosna? Tak, to nie żart. Choć mamy dopiero styczeń, w IKEA już można znaleźć nowości z kolekcji Wiosna 2025. Chodź ze mną do IKEA, wspólnie będziemy szukać oznak wiosny. Zapraszam serdecznie, bo będzie dużo nowości, piękne lampy, meble i dekoracje. Co ważne, linki do wszystkich prezentowanych w tym filmie produktów znajdziecie w opisie filmu. Zaczynamy! I oto pierwsza oznaka wiosny w IKEA, czyli pierwiosnek. Roślina doniczkowa 11 cm średnicy za 8 zł. Wpraw się w wiosenny nastrój już teraz z budzącym świat do życia pierwiosnkiem. Ta niewielka lampa stołowa zapewni Ci przytulne i nastrojowe oświetlenie w domu. Co ciekawe, łatwo można regulować natężenie światła, obracając klosz. Łatwo ją włączyć i wyłączyć za pomocą niewielkiego przycisku na boku. Lampka kosztuje 40 zł i dostępna jest w trzech kolorach: białym, zielonym lub żółtym. I kolejna wiosenna nowość to nowoczesna wersja tradycyjnej lampy naftowej. Bardzo stylowa lampka dostępna jest w trzech kolorach: jasno-różowym, jasno-szarym i jasno-żółtym. Kosztuje 60 zł i ma piękny szklany klosz. Ta stylowa lampa za 80 zł do tej pory była dostępna w kolorze czarnym i beżowym, a teraz mamy wiosenną nowość w kolorze żółtym. To pokrętło pozwala regulować natężenie światła. Wodoodporny przenośny głośnik Bluetooth za 50 zł zyskał w tym sezonie dwa nowe kolory: różowy i niebieski. Nowy wiosenny kolor zyskał też ten klasyczny koszyczek z IKEA za 35 zł, teraz dostępny w kolorze różowym. Być może część z Was pamięta ten budzik. Budzik o nazwie Kupong, teraz dostępny w nowym jaskrawo-niebieskim kolorze. Budzik kosztuje zaledwie 4 zł. Lampa LED na baterię za 70 zł. Tę lekką, przenośną lampę możesz zabrać ze sobą w dowolne miejsce, zarówno do domu, jak i na balkon.
Ten przepiękny szklany dozownik mydła zapewni Twojej kuchni lub łazience rustykalny wygląd. Dozownik ten kosztuje 10 zł. Ten mały ręczniczek do rąk o wymiarach 30 na 30 cm kosztuje zaledwie 8 zł i dostępny jest w różnych kolorach. Teraz pojawiła się nowość w kolorze czerwono-brązowym. A teraz czas na nowości z działu meble. I oto pierwsza nowość, regał wykonany z akacji. Kosztuje 500 zł. Wykonane z akacji meble łazienkowe świetnie nadają się do pomieszczeń, w których bywa wilgotno, dlatego są idealne do łazienki. I z tej samej kolekcji mamy też ławeczkę łazienkową, także wykonaną z drewna akacjowego za 180 zł. To nie tylko wygodne siedzisko, ale też miejsce do przechowywania drobiazgów. Ten nocny stolik w kolorze antracytowym łączy w sobie wpływy industrialne z prostymi i odważnymi liniami, które tworzą ponadczasowy wygląd. Stolik ten standardowo kosztuje 180 zł, jednak teraz klubowicze IKEA Family mogą go kupić za 152 zł. Oferta ta obowiązuje do 18 lutego. Jest to w ramach promocji minus 15% na wszystkie komody i stoliki nocne właśnie. I z tej samej serii możemy kupić pasującą toaletkę za 350 zł. Lustro można ustawiać pod dowolnym kątem, a miękkie amortyzatory znajdujące się z tyłu ochronią ścianę przed zabrudzeniem. Gablota ścienna za 100 zł w kolorze białym lub niebieskim. Można ją powiesić pionowo lub poziomo. Wszystko zależy od Ciebie. Jej wymiary to 50 na 25 na 25 cm. I kolejna wiosenna nowość meblowa to ten przenośny stół z opuszczanym blatem za 1000 zł. Stół wykonany jest z drewna sosnowego i jest to niezwykle praktyczne rozwiązanie do małych przestrzeni, bowiem może służyć jako biurko lub stół do jadalni. Opuszczany blat pozwala łatwo złożyć i zaoszczędzić miejsce, jednocześnie nie ograniczając dostępu do półek, a dzięki kółkom i bocznym uchwytom stół łatwo przesunąć w dowolne miejsce. Półki z kolei to praktyczne miejsce do przechowywania książek kucharskich, podręczników szkolnych, laptopów, zastawy stołowej, czego tylko potrzebujesz.
A to bardzo porządny mebel, jest to półka ścienna wykonana z litego drewna dębowego za 150 zł. Jej wymiary to 60 na 20 cm. Dawniej te klasyczne wózki z IKEA dzieliły się na wózki o nazwie Rashult, to były wózki mniejsze, oraz wózki Raskog, które miały większe wymiary. Natomiast teraz wycofano te mniejsze wózki i wprowadzono po prostu produkt o nazwie Raskog, który oferuje wózki mniejsze i większe. No ale co ciekawe, zobaczcie, dawny wózek Rashult kosztował 180 zł, a nowy, mniejszy Raskog 150. No, wymiary są naprawdę niemalże identyczne, różnica jest tylko paru centymetrów wysokości, a ogromna różnica w cenie na plus. Dla porównania dawny wózek Raskog kosztował 250 zł, a nowy tylko 200. A to produkt, na którego powrót czekałam od dawna, bowiem kiedyś w IKEA były dostępne takie pojemniki, do których można było przymocować szynę. I teraz mamy nowość, pojemnik z kolekcji Updatera za 30 zł, do którego możemy dokupić szynę. W ten sposób uzyskamy wysuwany pojemnik. Po połączeniu z szyną pudełko łatwo się wysuwa i zapewnia łatwy dostęp do przechowywanych w nim rzeczy. Taki pojemnik to doskonały pomysł na wąską przestrzeń w jakiejś tam szafce pod zlewem chociażby. Można w nim przechowywać gąbeczki, szczotki i płyn do zmywania. Bawełniana poszewka z uroczym haftem za 40 zł, a obok również poszewka wykonana z bawełny. Zobaczcie, jaka świetna cena, 25 zł. Jej wymiary to 50 na 50 cm. Rama łóżka w białym kolorze za 600 zł. Wymiary to 200 na 90 cm. Rama ta dostępna jest także w kolorze czarnym. Łóżko zostało wykonane z metalu. Zaokrąglony zagłówek i dekoracyjne detale nadają z tej stalowej formie bardzo ciekawy charakter. Wieszak stojący za 90 zł dostępny jest także w kolorze niebieskim. Jest to wieszak oraz pojemnik na parasole. I z tej samej serii możemy kupić półkę na buty w czarnym kolorze za 80 zł.
Co ciekawe, półki na buty można zamontować poziomo lub pod kątem, a odchylając je zyskujesz więcej miejsca na większe buty na mniejszej przestrzeni. Ten mebel również pochodzi z tej samej kolekcji. Jest to wieszak na ubrania z półką na buty. Kosztuje 70 zł. Przyjrzyjmy mu się uważnie. W komplecie jest wieszak na ubrania, dwa regulowane haczyki z dołączonymi paskami, które można umieścić gdzie tylko chcemy i dowolnie je przekładać. A na małej tacy łatwo znaleźć klucze i chwycić je, wybiegając w pośpiechu z domu. I kolejna nowość z kolekcji Wiosna 2025, czyli przepiękna karafka za zaledwie 13 zł. Nadaje się zarówno na przyjęcia, na zimną lemoniadę, ale też sprawdzi się jako wazon na kwiaty. No to jest produkt naprawdę iście wiosenny. Podkładka na stół za zaledwie 8 zł. Jej wymiary to 30 na 40 cm. Nowość, 3 słoiki z pokrywką za 20 zł w ładnych brązowych barwach. Nadają się na marynaty i dżemy, a dzięki uszczelce wszystkie te smakołyki zachowają swój smak i aromat. Ten zaparzacz do kawy lub herbaty dawniej dostępny był tylko w czarnym kolorze, a teraz możemy kupić w kolorze kremowym. 1 litr pojemności, a kosztuje 30 zł. Sztuczna roślina doniczkowa, która przypomina roślinę o nazwie rajski ptak, kosztuje 130 zł. Bardzo tani sztuczny kwiat za zaledwie 3 zł. Jest to mak różowy. Sztuczna dalia w różowym kolorze za zaledwie 2 zł. Sztuczne hortensje w różnych kolorach za 7 i 8 zł. Jak widzicie, mamy też wiosenne bazie za 10 zł. No i kolejne sztuczne kwiaty za 20 zł. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten wiosenny przegląd nowości. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o prezentowanych produktach, bo w sumie całkiem sporo tych nowości. Jestem ciekawa, czy myślicie już o wiośnie i czy szykujecie w swoich domach wiosenne dekoracje. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca i zachęcam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Do usłyszenia.